Ah, come and get some!
Was dwóch do niszczenia.
That was your last mistake.
To adventure.
A was tutaj.
For freedom.
Najpierw tu. Ty tego. I tak, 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 tu.
Enemies beware. Follow me.
Musimy tutaj tereny oczy oczyścić.
For Aonir.
Tutaj był taki koleś, który się tak śmiesznie nazywał gdzieś. Nie pamiętam, gdzie dokładnie on był. Yy, o, tu jest. Nigdy więcej. Nie mam zielonego pojęcia, o, o co chodzi. Ale to zabaw zabawnie brzmi, więc spoko. Przeczyścimy... S A tu jest monument. Tak, monument krasnoludów. Tu jest, tu jest kamień i tutaj gdzieś powinno być żelazo. Tu jest księżycowe srebro. Żelazo, żelazo, żelazo. To jest jak jakaś, nie wiem, mantra.
I shall not fail.
Żelazo, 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 żelazo.
Now.
W ogóle ostatnio zauważyłam, że tu jest bardzo fajny motyw.
Forwards.
Yy, a oni sobie tam z nim poradzą.
Now.
Że to jest bardzo fajny motyw związany z tym, że yy, krasnoludy nie potrzebują łowców.
Follow me.
Oni nie robią łowców jako takich, że łowców do łowienia, yy, do polowania na zwierzęta i tak dalej, i tak dalej.
Forward. Now. Quickly now.
No zamknij się, ptaku. Tylko oni robią <clears throat> takich łowców, że...
I shall not fail.
Yy...
Bring 'em on!
Zaraz, skąd mi będzie szybciej? Stąd mi będzie najszybciej przejść. W takim razie teraz rozwalimy. Hmm. Hmm. Ojej, oj, zabili mi jednego.
Bring 'em on!
Enemies beware.
Where's the enemy?
Okej, jesteś tu? No to walcz sobie.
It's a trap!
It's an ambush.
Tak? Wszyscy? No, prawie. Okej.
Let's go.
Idziemy dalej.
Forwards.
Co prawda to już niewielka armia, ale powinniśmy sobie poradzić z nimi.
Forward. Follow me.
Tutaj zabijemy tego, a potem wyjdziemy tu na wzniesienie i rozwalimy tego.
To myślę, będzie dobry plan. Okej.
Let's go.
Na wzniesienie! Up to the hill! O nie, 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 nie. O nie, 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 nie będzie tak, nie będzie tak.
To adventure.
Tak. Tak.
Raring to go.
Poczekamy, aż zniszczą mi tych. I wyślę ich z pomocą. Mam jeszcze pięć limitu. A ja nie mam żelaza znowu. Jak zwykle raczej.
More! More!
At arms, men.
Mhm. Naprawdę, gdzie tu jest żelazo? Tutaj gdzieś powinno być żelazo. Tutaj jest kamień, tu jest księżycowe srebro. Ale gdzie jest żelazo? Hmm.
Now.
Hej. E, nie możemy nic stworzyć, tak, oczywiście.
On my command.
Ale ci tutaj już, już ich pokonali.
Let's go then.
Więc dojdźcie.
Keep pace, everyone. Raring to Keep go.
A wy się przegrupujcie.
Pace, everyone. Here I am.
Tak. Nie tak. Tak.
Yes.
Tak. I tak. dwadzieścia jeden. Okej.
I shall not fail. Follow me.
Macie przyjść tu. <clears throat> I sobie polecimy dalej. Najpierw na tych. Tych jest od groma. Potem na tych. Na sam koniec rozwalimy tego. Kom- Naprawdę, gdzie jest to żelazo? Nie mam pojęcia. To gdzieś powinno być. Cóż, jak się znajdzie, to zrobimy sobie chwilę przerwy.
Follow me. Now.
Ja sobie dostukam ludków,
Quickly now.
ale na razie nie mamy. Mikrofon nie jest włączony? Jest, Jezus Maria. Cały czas się boję o ten mikrofon, że jest wyłączony. Kurde, schizy człowiek dostaje. Ale cóż.
Quickly now.
Zaczyna się noc.
To adventure.
Oh. Oh.
Forward.
O czym by wam tu
The
Now.
pogadać, ponieważ zaczęło się robić trochę nudno.
ancestors call us.
Quickly now.
Um, um, um. Pogadam wam o jedzeniu, ponieważ bardzo lubię jeść.
Quickly now.
Nie, jedzenie to kwintesencja mojego życia. Uwielbiam jeść.
More!
Rabuś grobów.
More!
Wow, jaki kryt. A myślałam, że on będzie jakiś silniejszy.
It's a trap!
Potrzebnie tylko używałam zaklęcia, ale dobra. Tak?
The ancestors call us.
I zabijcie teraz ich. Myśliwy.
Bring 'em on!
Ma straszny krytys teraz z tego łuku. sześćdziesiąt sześć.
Ah, come and get some!
I cały czas krytami wali, jak aż.
Destiny awaits.
Jeśli ktoś ogarnia. Lśniący ośmiokąt i pierścień czeladnika.
Let's go. To adventure.
I wpadamy tutaj. O, już mi rozwalają. A tam. Ten monument mogą sobie zepsuć. To tylko służy po to, aby ich zatrzymać na chwilę.
The lines must hold.
Ah, come and get some!
Yy, wielokrotna strzała.
The ancestors call us.
Ale wycofaj się, wycofaj się, wycofaj się. Tak? I strzelaj.
Bring 'em on!
Tak, pięknie. Yy, no już mi się skończyło <laughs> żelazo, no pięknie. Ale dzięki tej hucie, huć, huta i chaty kamienia mamy dwukrotnie więcej tego i tego.
Yes.
It's a trap!
Od razu zajmij się niszczeniem. Nie przejmuj się tymi. Tylko skup się na niszczeniu.
More! More!
A ty weź do kogoś strzelaj albo coś.
On my command. For the order. I'm ready.
Yy, wy przejdziecie tu.
Let's go. For Aonir.
Ponieważ... Yy... Wow! Coraz lepszy lód w nich znajdujemy.
On my command.
Co im się tak łby świecą?
My axe is getting impatient.
Aha, to jest ich poziom doświadczenia. Ty zajebiste.
Here.
Wow. Dobra, idziemy teraz. Poszlibyśmy teraz na tych, ale przejdziemy tu i poczekamy na żołnierzy, których będę doszkalać przez miesiąc, ponieważ mi się znowu żelazo skończyło.
Forward.
Hmm. Smutna ja. Ale naprawdę tutaj gdzieś powinno być żelazo. Gdzie tutaj jest żelazo? Tu jest żelazo. Jezus Maria. Ale trochę im zajmie niszczenie tego monumentu, bo się cały czas odradza.
A monument is losing its power.
I... No fuck.
On my command. For the order.
Eee, właściwie to ty niszcz tego.
The ancestors call us.
Mhm.
That was your last mistake.
That was your last mistake.
Come and get some!
Get Bardzo mi się podobają te teksty, są świetne.
On my command.
No, potrzebujemy trochę żołnierzy.
Here I am.
Sześciu powinno wystarczyć.
Let's go!
A coś sobie po prostu dotworzymy. Jak będziemy mogli, nie możemy.
Raring to go. Finally, the battle begins.
Który jest najtańszy? sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, pięćdziesiąt. W sumie na, ten, na tego idzie naj, najmniej żelaza.
Let's get started. On my way. That's nothing.
Do sensu. Wy już sobie przejdźcie
Right you then.
tu i będziecie tutaj czekać.
My axe is getting impatient.
Tak?
Destiny awaits.
Tak. Tak. Ty, oni sobie życie regenerują, ale czad.
Let's go. Let's go. Follow me.
Postrach umarłych. Tego nigdy więcej musimy zabić. Tutaj jest ten dowódca? A, tu, o, dowódca jest tu. On ma miecz czy łuk? On ma miecz. Fajnie są zrobieni ci dowódcy. Bardzo mi się podobają. Tego, tego strzelaj.
Bring 'em on!
O, ten nigdy więcej ma róg. Nie mam zielonego pojęcia, co to oznacza.
On my command.
Come and get some!
Ty się wycofaj.
Let's go moving out! Keep pace, everyone!
Bring 'em on!
Okej. Nie fajnie by było, gdybyś zginął.
Come and get some!
My axe.
Axe is getting impatient.
No zajebiście. Że się robisz niecierpliwy.
More! More!
A, to ja myślałam, że to jakiś zombie mnie zaszedł od tyłu. Jezu. Oni jeszcze niszczą ten monument? <laughs>
They're trying to take a monument.
No shit!
Here, now. Quickly now.
Ale wleźć tu, wpaść tu macie.
Bring 'em on!
Myśliwy. Hunting guy.
My axe is getting impatient.
Ty zniszczysz to.
Come and get some!
Here. Stay with me, men.
Bring 'em on!
Rozwaliłaś go? No to teraz tego. Gdzie ona jest?
Postrach umarłych.
The ancestors call us.
A ty niszcz. Albo te, to niszcz. Tak? O, już niszczą. Dobra, zajebiście. Ej, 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 wracać, wracać.
Here I am. There's the enemy.
I'm ready.
Dał jakąś czapę? W sumie to czegoś więcej się spodziewałam po postrachu umysłu. No dobra. Nie oceniam.
To adventure.
Przejdziemy tu. Co tu jest? Jakiś zwój, szał, zaklęcie. Okej, nie ma nic. No to idziemy tu do góry.
Let's go.
Zabić dowódcę. Jeszcze jeden mi został, tak? Tak, jeszcze jeden tu. Akurat się świt zbliża. Blady świt.
That was your last mistake.
Shit. Jest cał, cał, całkiem sporo.
The ancestors call us.
Może mieć problem. Ale przestać wiedzieć.
Here I am.
Skupić się na jednym, na tym.
More! More!
Ta, tutaj będzie problem.
Here.
I wracać. Ale tak na, na kopach, nie?
Forward.
Come and get some!
Biegnij, bo ty będziesz szybsza od pozostałych.
The ancestors call us, raring to go.
You wish? Off we go. Is there work to be done?
Rah! Come and get some!
What do you want?
Zabijać, macie zabijać. Na razie tych sobie nie będę stwarzać, poczekam. Chwilę. Bo widzicie, już wystrzeliła do przodu, już biegnie szybciej. Wiecie co, pobiegniemy z pierwszej osoby, będzie bardziej ekscytująco.
I shall not fail.
Widać małą wioskę w oddali, a tam jakieś błyski, coś się dzieje. Nie, jak dramatycznie. Jeszcze musiałam napić z tego wszystkiego. Dalej piję kolę z lodem.
Can't the dwarf work in peace anymore?
<laughs> No.
Into battle we go.
Tego.
That won't do you any good. My hammer will crush you. Call the militia.